Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj po raz kolejny zagramy sobie na Whittiego, ale nie takiego zwykłego Whittiego. Fa- y, gramy dzisiaj sobie na minus Whittiego. Zresztą zaraz zobaczymy, jak on wygląda. Z tego, co widziałem na zdjęciach, wygląda przekozacko. Aż bym go nazwał H D Whitty. I on chyba nawet na, gra na gitarze, z tego co wiem. <laughs> Tu na razie wygląda normalnie, ale widzicie, już my H D jesteśmy. Zobaczymy sobie. I dzisiaj spróbujemy jak, jak... O właśnie! Tak wygląda. <laughs> Kto? Będzie to samo? O, wy dwaj. Would you both kind of... Tak, jest to samo. I'm looking for trouble. Tak, nie chcę kłopotów i tak dalej. Dobra. Ale zobaczcie, jak on kozacko... O kurde, inne strzałki. Dobra. Ale on świetnie wygląda. Dobra, normalnie Guitar Hero jest. <laughs> W sumie to, to, tego Whittiego bym nazwał H D Whitty, nie? No nie, no zmisowałem. Mieliśmy jak najmniej misów robić. <laughs> Ale fajny ma w ogóle ten piorunek z tyłu, nie? Tak jakby ląd od tej bomby. Dziwnie się strasznie klika te y, kulki. <laughs> Czemu ja misuję? Powiedzcie mi. Jakim cudem? Już nie lubię tych kulek. <laughs> Może będzie później lepiej. Nie, ale teraz, teraz jego głos perfekcyjnie pasuje. Bo to właśnie zawsze była taka gitara yy, elektryczna jakby. Teraz ją ma. Świetnie to wygląda. Ale buty w ogóle ma zarąbiste. <laughs> Dobra, skupmy się teraz, żeby znowu nie zmisować jak ciule. Podoba mi się też... Aha. <laughs> Nie, no nie mogę. Dobra. Tylko czemu dziewczyna nie jest w H D? To jest pytanie. <laughs> Wszystko w H D oprócz tego? <laughs> Oprócz dziewczyny? Dziewczyna nie potrzebuje. <laughs> Dziewczyna sobie stoi z tym... Z radyjkiem. <laughs> Jest useless. <laughs> Dobra, kolejna. Szkoda, że nie jest zmienione tutaj na przykład yy, jako... A zresztą. Lecimy dalej. <laughs> Proszę napisać w komentarzach, który Whitty jest dla was najlepszy. Neon Whitty? O! Inaczej jest zmieniona piosenka. Myślałem, że nie będzie zmieniona. Albo mi się wydaje.
Nie, teraz możecie mi napisać w komentarzach serio. Wydaje mi się, że jest zmieniona druga piosenka. Albo ja po prostu dawno Whittiego nie grałem. Ale to dobrze. No czemu ja misuję, no? Zaraz zwariuję. O. A to mi się już przypomina. Nie, to chyba nie jest zmienione. Dobra, <laughs> już się podjarałem. Tak, to kojarzę. Takie ta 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 ti, ta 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 ti. No i nie dokończyłem. Możecie napisać w komentarzach, który wam się Whitty podoba. Ten z tą gitarką zarąbistą. Może Neon Whitty? Corrupted Whitty? O Jezu. Bo w sumie dla mnie yy, jak na razie Corrupted Whitty był najlepszy, ale no ten to jest ostra konkurencja. Jakby miał jeszcze jakieś yy, takie oryginalne piosenki, to na pewno by był na pierwszym miejscu. Bo niestety Corruption Mod miał swoje piosenki. I to też go wyróżniało. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak dziwnie się to klika. Tak jakby lekko wcześniej to klikam i mi nie zalicza. Jednak strzałeczki są lepsze. No widzicie? Nawet możecie zobaczyć, że kliknąłem to, a nie zaliczyło. Jezu, ja nie wiem, jak bali- ballistic mi pójdzie, nie? Jak przy takich pio- prostych piosenkach robię misy. No ale <laughs> ledwo się obudziłem, zacząłem to robić, więc nagrywać. <laughs> I ta animacja stara i nagle się zmienia w, w, w tego, co powinien. <laughs> Dobra, dobra, już nie krzycz. Ty co? Nie mówcie, że on jest zmieniony na... Aha. Czyli dwie piosenki pierwsze były. Dobra, przejdziemy do zwykłego, ale... Trochę się rozczarowałem, szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie ten. Będzie właśnie jakiś taki wkurzony. No szkoda. Ale może spróbujemy <laughs> przejść w końcu nie ze stoma misami, tylko trochę mniej. Ale już mamy jedenaście, więc... Więc nie wiem, czy to jest możliwe. Dobra, ale już powoli rozgrzewam palce, więc... Ale chyba to jest na, na, na to już jest chyba za późno. Chociaż na razie... Na razie jest spoko. Ale to jeszcze nie koniec. No, no i znowu z misowem.
Ty. Nieźle. Czy to jest coś zmienione, czy kuleczki po prostu mi ułatwiają tak jakby? Nie no, dwadzieścia dwa miejsca, dobra. Nie odzywam się. Ale to będzie chyba mój rekord. Będę musiał zobaczyć, kurde, aż. Chociaż, kurde, teraz się zaczyna. No właśnie, no właśnie. Dobra. Teraz ten moment. Nawet nie patrzę, ile teraz mam misów, bo nie chcę się speszyć. Jezu, ale ten moment jest męczący. trzydzieści cztery misy, kurde. Ale nie jest źle, naprawdę. <laughs> No skończ to już, ja już nie chcę więcej misów. Kurde, więcej znowu misów. Nie no, dobra. Uff. Na końcu oczywiście sobie przypomnieliśmy, jak tutaj Ballistic ryje beret. Ale szczerze szkoda, szkoda. Naprawdę, że trzecia piosenka nie była tutaj zmieniona, bo ten whitty świetnie po prostu wyglądał. Ale no cóż, mamy te pierwsze dwie piosenki ograne, <laughs> Ballistica sobie przypomnieliśmy, może nawet zrobiliśmy rekord. Mam nadzieję, że wam się oczy- oczywiście odcinek podobał. Mam, jeśli tak, to zostawcie lajka, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!